Siemano widzowie, to iPowered, a w tym odcinku przedstawię wam, jak wykonać wyzwanie wykonaj emotkę przed kamerą na Wydmach Wierzących lub przy Zalewie Zastoju. Także ja sobie polecę na Zalew Zastoju i pokażę wam dokładną lokację kamery. Wy jeszcze zostawcie suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem. Także tak, musimy sobie polecieć na ten domek. Na mapie on wygląda, proszę bardzo, w ten sposób. O, tutaj sobie musimy polecieć. Chociaż nie wiem, czy tam dolecę, nie? Patrząc, prawda, na mój lot. Ale to się okaże wszystko. No, będę musiał sobie trochę podbiec. Także dobra. Jakiegoś matsa na szybko tutaj znajdę, znajdę. I teraz tutaj mamy kamerę, dokładnie w tym miejscu, które wam zaznaczyłem. Wystarczy, że sobie zatańczymy przed nią cokolwiek i wyzwanie mamy zaliczone. Także ja już dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. I siema!